I don't know what's going on in the House of Comments. Ja wyglądam, ja jestem biała tutaj, w tym świetle. Hello, Edward Cullen. What's going on? Nie wiem, nieważne, słuchajcie, nieważne. Ja już jestem właśnie po pracy i teraz wybieram się na event Monclera, Moncler Genius. Um, I generalnie zapowiada się, że to będzie fajny event. I on też będzie streamowany w internecie, więc mam nadzieję, że się będę dobrze bawić um, i obejrzę sobie, I think, nową kolekcję Monclera, dlatego że to jest w ogóle jakiś collab. To jest Moncler z Mercedesem Benzem, z Alicią Keys i w ogóle pff, a lot of things going on in the House of Comments, więc jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać, więc um, zabieram Was ze sobą i dzisiaj kręcę telefonem, bo ja jestem dosłownie w pracy. <laughs> Wszyscy już wyszli, um, ja też się zbieram, zostawiam laptopa i wszystko tutaj um, w biurze, zabieram tylko kurtkę, portfel i mój personality. Także uciekam i lecimy. Może jesteśmy w środku, jesteśmy excited!
Hi! Are you ready?
Rest in peace to Mac Miller. Shake the whole shit up. What's next?
Powiem wam tak, fajna impreza, ale zrobił się taki ścisk, że już jest masakra. Gra Alicia Keys, ale jest bardzo niebezpiecznie, bo połowa ludzi jest, a druga połowa stoi na zewnątrz i jest stampede, nie można wejść, więc jest masakra. Ja biorę picie i uciekam, bo jest trochę niebezpiecznie. Dobra, ja się cieszę, że wyszłam. Ja już jestem w holu. Tam jest cała impreza i powiem wam, że zrobiło się zajebiście niebezpiecznie. Naprawdę. Ludzie się zaczęli pchać jak pojebani i jest masakra. Ja myślałam, że nie dam rady wyjść. Także jak mam być zupełnie szczera, to fajna impreza, ale pod koniec jest naprawdę masakra, więc no dramat, serio. Hej, to ja z edycji z domu już po evencie. Stwierdziłam, że wpadnę tutaj na chwilę, żeby tak jakby dodać troszeczkę więcej treści do tego, co już widzieliście. Um, ja bardzo mało nagrywałam, dlatego że to wszystko było takie bardzo interaktywne. Ten pokaz mody był bardzo interaktywny um, i było bardzo dużo jakichś tam, wiecie, rzeczy takich do robienia, więc ja bardzo mało czasu spędzałam na telefonie. Do tego poszłam tam sama, poznałam fajnych ludzi, um, więc też praktycznie, e, wiecie, mm, starałam się podtrzymać konwersację, chciałam się dobrze bawić, um, ale myślę, że um, i tak udało mi się um, pokazać Wam dużo ciekawych rzeczy, więc tak ogólnie nie powiedziałam tego na samym wstępie, to był pokaz mody najnowszej kolekcji właśnie Moncler Genius w kolekcji z, z różnymi, z różnymi designerami. Um, wiem, że na pewno tam był też Rick Owens, na pewno było Palm Angels um, i wiele, wiele innych, bo to było naprawdę gigantyczne przedsięwzięcie. Um, tam było siedemdziesiąt tysięcy osób, słuchajcie, um, a streamowało to na żywo po, ponad milion osób, także to było bardzo duże, bardzo duże wydarzenie. E, Ja się dostałam tam zupełnie przez przypadek, dlatego że ja mam kil-, kilka rzeczy z Monclera i dostałam maila, że mogę się zapisać Więc dlatego się tam dostałam i dlatego tam byłam. Um, event był świetny, jak widzieliście na samych przebitkach. Um, I tak jak powiedziałam na końcu, na końcu już nie do końca było bezpiecznie. Um, był taki moment, w którym po prostu wpuszczono jakąś część osób, bo zaczął się, zaczął się koncert Alicia Keys. Um, druga część osób stała w kolejce przy, przy barierkach e, i po prostu zrobiło się bardzo duszno, zrobiło się bardzo nieprzyjemnie e, i ja się nie czułam komfortowo i naprawdę y, ja po prostu chciałam stamtąd wyjść i ja pierwszy raz w życiu znalazłam się w sytuacji, w której ja nie mogłam wyjść, bo byłam tak bardzo ściśnięta, że nie byłam w stanie się ruszyć, więc ja nie byłam w stanie iść do przodu, bo były barierki, ale też nie byłabym się w stanie cofnąć do tyłu, bo tam było, nie wiem ile nas było, ale myślę, że nas spokojnie było, z, nie wiem, z, nawet nie wiem ile, nawet nie potrafię Wam podać cyfry, no ale generalnie bardzo dużo osób stało. Wydaje mi się, że na pewno więcej niż e, pięć tysięcy osób stało po prostu w, w, w tych bramkach, żeby tam wejść, więc to się zrobiło bardzo niebezpieczne, się zrobiło duszno. Um, więc naprawdę bardzo, bardzo się cieszę, że byłam fortunate, fortunate enough, że stałam z przodu i oni otworzyli na chwilę te bramki i mi się udało wyjść, ale potem znowu je zamknęli i ja nawet nie wiem, co się działo z tymi biednymi ludźmi, czy oni tam stali w tej kolejce, czy nie. Ja po prostu ruszyłam już potem po, um, wiecie, jakieś tam picie, posłuchałam chwilę, chwilę właśnie koncertu Alicia Keys, bo tam, tam gdzie był koncert, było bardzo bezpiecznie, bo tam już nikogo nie było, najgorzej było w tych bramkach, um, które oddzielały po prostu te wszystkie interaktywne części od części koncertowej i właśnie um, alkoholowej. Więc no ogólnie było bardzo fajnie, ale pod koniec, tak jak usłyszeliście, było bardzo niebezpiecznie, więc ja już potem sobie stanęłam bardzo daleko od sceny, przy filarze, posłuchałam sobie muzyki e, i stwierdziłam, że i tak już jest po jedenastej. E, ten event dział się w poniedziałek. Ja potrzebowałam iść do pracy we wtorek, więc it was nice. Um, cieszę się, że tam byłam. Było tam bardzo dużo gwiazd, w ogóle ludzie byli rewelacyjnie ubrani, w ogóle serving, serving, serving. Ja niestety miałam bardzo nudny outfit, bo prosto z ofisu swojego musiałam lecieć na Moncler Genius, więc byłam ubrana super nudno, więc nawet nie ma sensu klejeć, w co byłam ubrana, bo ubrałam, byłam ubrana cała na czarno. Um, ale było bardzo super um, i wiem, że były tam naprawdę duże nazwiska. Wiem, że był Rick Owens, wiem, że y, oprócz właśnie Colina Farrella i Alicia Keys, którzy występowali, był też y, Justin Bieber ze swoją e, małżonką. Także wiem, że były naprawdę duże nazwiska. Ja ich osobiście nie widziałam. Widziałam kilku innych celebrytów, aczkolwiek nie widziałam ich. Także słuchajcie, sam w sobie event był bardzo fajny, bardzo mi się podobało. Mam nadzieję, że Wam się też podobało um, i że byliście tam, że wiecie, czuliście, że czuliście się, że byliście tam ze mną. Um, no i co? No i to tyle. Mam nadzieję, że Wam się bardzo podobało e, i do zobaczenia na czymś kolejnym. Czymś kolejnym. Myślę, że tak realistycznie kolejny filmik to już będzie y, nagranie, gdzie lecę randomowo do domu, bo właśnie dzisiaj zabukowałam sobie bilety do Polski, bo stwierdziłam, że chcę odwiedzić moją mamę, bo ją kocham i się za nią stęskniłam. A mam pracę hybrydową, więc dlaczego miałabym nie pracować z domu? You know? Why not? Także słuchajcie, y, bardzo Wam dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film i do zobaczenia już wkrótce. Buziaki, pa!